Okej, jest z nami Justyna Haba i możemy zaczynać. Najpierw Krzysiek.
Cześć, Justyna.
Cześć.
Pewnie widziałaś wszystkie walki Karoliny Owczarz. Chciałem Ciebie spytać, w którym pojedynku Karolina zrobiła na Tobie największe wrażenie?
W ostatnim, bo największe chyba zrobiła tam postępy i dużo się działo w tym parterze, mimo że Aleksandra uciekała z tych zagrożeń, to miała kolejne już w zanadrzu przygotowane.
Czy Ty czujesz jakąkolwiek presję przed debiutem w KSW?
Zawsze jest presja, no to jednak jest walka, to jest też ogromna gala i w końcu naprawdę duża gala w Polsce, na której będę mogła się pokazać. No pewnie, że jest presja.
Dziękuję.
Dzięki.
In the Cage.
Justyna, więc ja mam <clears throat> pytanko o tą przerwę i ty, i Karolina 11 miesięcy. I ja bym z ciebie chciał zapytać, jak mocno ten okres był przepracowany w skali tych 11 miesięcy, no bo wiadomo, że nie zawsze mogłyście trenować i czy dużo było pracy nad obroną obaleń, no bo w walce z Watanabe jednak te haczenia wychodziły jej, kontrola z parteru też jej wychodziła. Ty byłaś w stójce lepsza, no ale parterowo to ona w tym pojedynku rządziła, także chciałbym zapytać o tę płaszczyznę i o ten przepracowany okres.
No, przez ten rok, prawie rok, dużo przepracowałam. To naprawdę początkiem tego roku tylko miałam te 2 miesiące przerwy, a tak to były cały czas treningi, ale też dlatego, że ta walka nie była od początku planowana na listopad. My przygotowywałyśmy się na dużo wcześniej i tak naprawdę gdy się okazywało, że ta gala jest przekładana, to przynajmniej tak było w moim przypadku, że robiłam sobie kilka dni luzu i zaczynałam od początku przygotowania. Więc to jest no, prawie rok przygotowań.
I chciałbym...
A jeżeli chodzi o Watanabe, właśnie tutaj zapomniałam. Jeżeli chodzi o Watanabe, no to tak naprawdę ja wtedy przygotowałam się w innym klubie. Moje przygotowania wyglądały zupełnie inaczej. Ja wtedy w ogóle nie miałam parteru. Do walki z Kaną no, wysypał mi się trener od jiu-jitsu i ja przygotowana byłam tylko stójkowo. I to było widać w walce. A teraz no, nadrobiłam te wszystkie aspekty.
W takim razie chciałbym dopytać o to, czy pasuje Ci taka rola, jaką stworzyli bukmacherzy, czyli no, jesteś sporym underdogiem i tak naprawdę no, wydawałoby się, że nie musisz, a możesz, natomiast no, fani widzą to zupełnie inaczej i tak jak przeglądam internet i czytam, co piszą fani, co piszą też eksperci, to jednak wiele osób wymienia ciebie i ja myślę, że jest nawet przewaga głosów za tobą, jeżeli chodzi o głosy fanów, a bukmacherzy widzą to zupełnie inaczej. Jak to na ciebie wpływa, czy to motywuje, demotywuje, czy zupełnie nie robi na tobie wrażenia?
No jeśli są mniejsze oczekiwania wobec ciebie, to jest łatwiej tak naprawdę psychicznie, bo jak nie pójdzie, no to nie pójdzie, a jak wygrasz, to zawsze jesteś do przodu. Ale staram się na to nie zwracać dużej uwagi, bo no, ja wiem, jak się przygotowuję, a no, tak naprawdę ani fani nie widzą całych przygotowań, bo też nie wrzucam filmów czy zdjęć z treningów, bo wtedy trenuję, ani no, bukmacherzy, więc nikt nie wie tak naprawdę, oprócz moich sparring partnerów, trenerów, jak wyglądały moje przygotowania przez ostatni rok.
Michał?
Cześć Justyna, ja wiem, jaka jest sytuacja, nie będzie w ogóle widzów na tej gali, to będzie dla ciebie plus czy minus, że nie będzie tej atmosfery wielkiej hali?
No, fajnie byłoby zobaczyć, bo słyszałam dużo o galach KSW, że są naprawdę robione z wielką pompą, ale może też będzie łatwiej, bo rok bez w ogóle startów to też jest za każdym razem duży stres wejścia samego do klatki, bo gdy już jestem w klatce, jest okej, ale samo wyjście jest stresujące, więc myślę, że jeżeli będzie kameralnie, będzie mi łatwiej.
Wczoraj menadżer Karoliny Artur Ostaszewski powiedział, że on w tej walce typuje knockout Karoliny Owczarz na tobie. Czy takie słowa w ogóle na ciebie jakoś działają, bardziej motywująco, czy w ogóle nie zwracasz na to uwagi?
Nie, nie zwracam na to uwagi. No, trenowała przez rok uderzenie nokautujące. To też jest takie, wydaje mi się, trochę podbijanie zainteresowania mediów.
Szymon?
Cześć Justyna.
Cześć.
Zacznę od takiego pytania. No, w RIZIN mieliśmy ring, w FFF mieliśmy kwadratową klatkę, w KSW będzie okrągła klatka. Czy ta płaszczyzna walki ma dla Ciebie jakieś znaczenie?
Teraz tak, bo przygotowywałam się też pod walkę przy siatce i no, wcześniej po prostu nie mogłam tego wykorzystywać, teraz mogę, więc to jest taki dodatkowy atut.
No, można powiedzieć, że nie jesteś w Polsce mega rozpoznawalną zawodniczką. Powiedzmy też nie jesteś tak rozpoznawalna jak Karolina, która już w KSW walczyła, ale powiedz, czy po tym jak ogłoszono to zestawienie twoje z Karoliną na gali KSW, czy zauważyłaś na swoich profilach, gdzieś tam mediach społecznościowych jakiś większy ruch fanów? Bo jednak komentarzy pozytywnych na twój temat jest bardzo dużo.
Fajnie, cieszę się bardzo. Tak, przybyło mi trochę fanów, nie było takie spektakularne, ale przybyło trochę osób, które mnie zaobserwowały.
Hubert?
Justyna, na pytanie o to, której płaszczyzny najbardziej obawia się u Karoliny Owczarz, odpowiedziałeś, że parter. A jak wiemy i nie zapominajmy, Karolina wywodzi się z boksu, ma za sobą nawet kilka zawodowych walk. Jak to oceniasz właśnie tę płaszczyznę Karoliny, czyli płaszczyznę stójkową?
No ciężko to ocenić, bo mało tam walczyła w stójce, więc no, myślę, że nie mam co tu oceniać. Zobaczymy w sobotę.
Jak wiemy, też twoja przeciwniczka trenuje w klubie, gdzie jest najwięcej kobiet u nas w kraju. A jak wyglądały twoje przygotowania? Kto najbardziej pomagał ci w przygotowaniach do tej walki i jak oceniasz te przygotowania na tle swoich poprzednich przygotowań do swoich poprzednich pojedynków?
Przez ten rok przygotowywałam się w Legionie i na grupie zawodniczej, i na grupie otwartej. Oprócz tego chodziłam też przez cały czas na treningi na jiu-jitsu w Rzeszowie. Byłam też na obozie z Wojsk Obrony Terytorialnej i sparowałam też z dziewczynami. Ja widzę dużą różnicę, więc no, niezależnie od tego, jaka będzie, jak ta walka się potoczy, to ja i tak jestem z siebie zadowolona z tego względu, że naprawdę mocno przepracowałam ten rok, bo w Legionie jednak mam te treningi takie, że za każdym razem przełamuję trochę swoje bariery.
Filip?
Ja mam do ciebie jedno pytanie, Justyna. Witam cię bardzo serdecznie na początek. Pochylmy się nad takim psychologicznym aspektem przed walką, podczas samego wyjścia do klatki. Co dla ciebie znaczy ten moment? Karolina wspominała, że ona nabiera w tym momencie luzu, a jak to jest u ciebie? Czy ty się motywujesz, nakręcasz na przeciwniczkę, na walkę, czy jednak też gdzieś łapiesz ten luz?
Nie, ja się muszę wyciszyć i jednak skupić się na tym, po co tam jestem, co mam dokładnie robić i kim jestem, ale nie, absolutnie nie nakręcanie, <laughs> raczej właśnie wyciszenie się.
Tomek?
Witam, Justyna.
Cześć.
Justyna, kiedy pytaliśmy Karolinę Owczarz o jej przygotowania, ona powiedziała, że jest zawodniczką na pełny etat, poświęciła, zostawiła karierę dziennikarską, wszystko postawiła tylko i wyłącznie na MMA, tylko temu się oddaje. Jak u ciebie to wyglądało, jeśli chodzi o jednostki treningowe, bo wspomniałaś o tym, że trenowałaś na grupach, a jak wyglądały sprofilowane zajęcia, indywidualne jakieś podejście i ile jednostek treningowych byłaś w stanie zrobić, bo ile wiem i chyba wspominałaś to kiedyś przed jedną z konferencji, na jednej z konferencji prasowych w Japonii, że związana jesteś właśnie z Wojskami Obrony Terytorialnej.
Tak, jestem w Wojsku Obrony Terytorialnej, ale też pracuję, bo no jednak fajnie to brzmi, że związałabym się na stałe ze sportami walki, no ale z czegoś trzeba żyć i o ile tam przez jakiś czas po walce wystarczyły mi te fundusze, to jednak no, na co dzień trzeba pracować i godzić to wszystko ze sobą. Robię jeden lub dwa treningi dziennie, więc wydaje mi się, że bardziej słucham organizmu. Jeżeli czuję, że się nie regeneruję, no to wiem, że potrzebuję więcej odpoczynku. Jeżeli czuję się dobrze, to po prostu wiem, że mogę zrobić kolejną jednostkę treningową. Ale jest to jeden lub dwa treningi dziennie.
Dziękuję.
In the cage.
Ja mam jeszcze pytanko o walkę z Kane Watanabe. No, nie da się ukryć, że ona, Japonka, jest nadal na papierze lepszą zawodniczką niż Karolina Owczarz. W tym pojedynku w Japonii wtedy to tak naprawdę, no przynajmniej w mojej opinii, wczoraj oglądałem jeszcze raz i no nie był to pojedynek, którego nie dało się wygrać. Watanabe była w twoim zasięgu wtedy, więc chciałbym, żebyś taką jedną retrospekcję zrobiła a propos tego pojedynku, jak ty go widziałeś, jak ty go pamiętasz. No i czy nie jest troszeczkę tak, że no, oczywiście kursy, media, fani to jest jedno, ale to, co ty masz w głowie, to jest drugie. I po tak no, wyrównanym pojedynku, który stójkowo był na twoją korzyść, no jednak wypadałoby z Karoliną wygrać.
<laughs> No wypadałoby, jaka reprymenda. Wiesz, jak przeszłam do Legionu, to tam to samo powiedział mi trener Radek Piechnik, że ta walka była do wygrania. Ale już tak jak wspominałam, to ja po prostu w przygotowaniu do tej walki wysypał mi się trener od parteru i no jakoś to po prostu nie dogadaliśmy się i zostałam z samą stójką, więc ja sama dobrze wiedziałam, że nie byłam przygotowana całościowo pod zawodniczkę, która wywodziła się z judo, więc no próbowałam zrobić tyle, ile potrafiłam na ten moment w stójce, ale parteru wtedy po prostu nie miałam i też wiedziałam o tym po prostu. W głowie miałam to, że nie przerobiłam wszystkiego przed tą walką tak, jak powinnam i też głowa myślę, że trochę siadła wtedy.
Dziękujemy bardzo.